Jeśli chodzi o AI, uważam, że będzie pomagać, a nie przeszkadzać. Klienci cenią i zawsze będą sobie cenić darmową dostawę i darmowe zwroty. Żeby darmową dostawę i darmowy zwrot klient otrzymał, musi być do tego specjalna subskrypcja, specjalny pakiet. My na przykład w ramach Amazon Prime oferujemy klientom bezpłatną dostawę milionów produktów bez minimalnej wartości zamówienia i tak samo darmowe zwroty. Czy AI jest w stanie to zrobić? Już niekoniecznie, bo wtedy nie oferuje subskrypcji, tylko oferuje produkt, gdzie niekoniecznie dostawa będzie darmowa, może coś podpowiedzieć. Więc uważam, że marketplace'y będą cały czas miały miejsce w e-commerce i to się nie zmieni, natomiast musimy, i to nie mówię tylko w kontekście Amazon, tylko każdego innego e-commerce'owego sklepu, musimy umiejętnie narzędzia AI wdrażać, żeby właśnie klientom pomagać.